Ej człowieku, ej człowieku, ej człowieku, ej człowieku, ej człowieku, ej człowieku, spędziłem w tym pół wieku, pół wieku, pół wieku. Ej człowieku, spędziłem w tym pół wieku, pół wieku, pół wieku. Na głupotę nie ma leku. Niestety, na głupotę nie ma leku. Tak. Na głupotę nie ma leku. Na głupotę nie ma leku. Spędziłem w tym z pół wieku. Ej, człowieku. Na rany chcę leku. Na rany Chrystusa klnę się. Nie przeklinam się, ani nie przekreślam się tym bardziej. Nie mam noża na gardle. Nie jestem jak harcerz, a znam się na temacie. Bracie. Szerokie spodnie, szerokie gacie. No bracie, no raczej, nie noszę takich, ale robię kozackie traki. Powymiatam tych łaków, pozamiatam scenę i pozbędę się łaków. Tak, przysmaków mogę mieć wiele, mogę realizować cele. Nie jestem sukinsynem, nie jestem typem z pociemnej gwiazdy. Mój sposób myślenia jest jasny. Ej, mój sposób myślenia jest jasny. Ej, mój sposób myślenia jest jasny. Co jest jasne, to jest jasne. Właśnie. Na dnie. Nie chcę już być. Pragnę żyć. Och, jak bardzo pragnę żyć. Pragnę tu być, nie pragnę nic więcej. Jestem Team MC. Szczęście na prędce zbudować chcę i mieć tutaj audiencję. Właśnie tak. Mam to przejęcie piłeczki. Inni ludzie są kiepscy, inni ludzie są mierni. Ej, miernik szczęścia chcę i grać w tą grę, i grać w tą grę, i grać z losem nie chcę więcej, więcej chcę. Ej, postaram się, postawiam się. Postawiam się. W twojej roli nie mam aureoli nad głową. Słowo. Dynamicznie to robię i to jest moją mową. Właśnie tak, na nowo. Odkrywam nowe horyzonty. To błąd ty, to błąd ty, to nie błąd gdy. Rzucam wersety na wolno, tak mi wolno. Pomóż mi, Boże, kiedy mi trudno. Nie piję nic na smutno, nie mi piję nic na smutno. Patrzę na jutro, tak, patrzę się na jutro.